Hej kochani, z tej strony Cookie Julia, a dziś, moi drodzy, słuchajcie, będziemy mniej więcej mieć challenge jako motyl, ponieważ widzowie, jutro nagrywam piosenkę, więc jeżeli widzowie jeszcze tego nie robicie, to widzowie i, mm, patrzcie na, na społeczność, słuchajcie, bo ja tam daję często, y, co będę robić, więc jeżeli chcecie, to widzowie, słuchajcie, em, dołączajcie, ja z wami będę piosenkę. E, piosenkę mniej więcej pisać. No ogólnie widzowie, słuchajcie, em, ja będę mniej więcej e, no, śpiewać z wami piosenkę, a wy będziecie tańczyć w tle i w ogóle. Dobra, napiszmy tu mniej więcej motyl. To znaczy ja wiem, jak jest motyl, tyle że po prostu chcę znaleźć się szybciej. Dobra. W ogóle sorry za to. Sorry w ogóle, jak będę coś zatrzymywać albo coś, po prostu widzowie, mam głosy w domu. Dobra. Napiszmy tu mo... Ty. Dobra. Czy coś jest motylkiem? No pewnie, że tu dużo rzeczy jest motylkiem. Mega prześliczny outfit. Ja uważam. Dobra. Skrzydła motyla. A jak napiszemy motyl, to widzowie, słuchajcie, mamy skrzydła motyla. No to jesteśmy takim niebieskim motylkiem. Dobra, pierwsza fanka. Hejka. Pierwsza fanka, widzowie, słuchajcie. Zobaczcie. Pewnie już tak się zdziwiła, co ja tu robię. Dobra, kochani. Więc bo się spytała widzowie, jaki challenge robimy, to jako motyl. Ja bym chciała niebieskie mieć włosy, takie niebieskie, widzowie, z motylkami. Ona już się przebiera motylkowo. Mm, dobra. Mi się szybciej pisze po polsku, widzowie, szczerze. Dobra. No dobra, kochani. No i tak to wygląda. No mój pies ugryzł mamę. <laughs> Dobra. No tak się, słuchajcie, prezentuje stylowa koń skończona. Dobra. A tak jej stylowa.
No słuchajcie, no prześliczna. Ma takie same włosy jak ja w ogóle. <laughs> Zobaczcie. Taki, taki, taki outfit. No dobra, ciekawe, czy będziemy latać. Ej, widzowie, będziemy latać. Wow. Ale super by było. Jesteśmy takim butterfly. Dobra. Uwielbiam być motylkiem. E, gdzie ona jest? Znikła. Znikła magicznie. Wow. Dziwne. Dobra, widzowie, słuchajcie. Ja poczekam se na fanów, bo na fanów warto. Dobra. Mm, jeszcze poczekam. W ogóle tu będą chyba bardziej częściej tego. E, to jest mój pierwszy odcinek, który nagrywam, słuchajcie, nocą. Jakby, bo teraz jest ogólnie dziewiętnasta siedemnaście. A to jest jeszcze nocka, nie każdy może obejrzeć. Może jutro z samego rana obejrzycie. No bardzo ciekawe jest to. A ja mam dużo procent, więc na spokojnie nam starczy. Dobra, kochani. Więc czekamy na fanów chyba z ponad godzinę. Ale oni się nie zjawią. Nie no, nie ponad godzinę. Parę minut. Słuchajcie, ale no... Błagam. Myślałam, że się zjawicie. No dobra. To może jedziemy, bo to nie ma sensu czekać. Dobra. Um, może rowerem będzie chyba szybciej. Chociaż no nie wiem. Będzie taki, czy takim rowerem fruwają motyle? No tak, motyle fruwają, więc tym bardziej. O nie, rekonek! Dobra, kochani, jestem. Przez momencik nie byłam. Zobaczcie, które jest. <laughs> Tragedia. Dobra. Czekam na widzów. Chyba że widzowie nie dołączą. No tak, jest taka opcja. Dobra. Chyba już możemy jechać. W ogóle jak wy mnie rozpoznajecie tutaj? Czy klikacie we mnie? Mm, tutaj jestem. Hejka. Ym. Dobra. Dobra. Chodźmy. Może. Właściwie pojedźmy. Ym. Czemu ona stoi? O, to jest pytanie. Może nam zrobię screena na tej desce czy coś. Dobra, chyba pisała po prostu. Chodźmy. Chodźmy, w sensie pojedźmy. Czasami mi się tak właśnie robi, że mam reconnect i ciągle wyłączam i włączam. Słuchajcie, a kamerka nadal jest obok. Więc jeśli chodzi o to, to ja zatrzymuję, żeby wyłączyć Robloxa. Dobra.
Kurczę, to kogoś dom. Jacy oni oszukani, słuchajcie. Są. Dobra, kto z nas postawi dom? Mm, okej. Buduje nam się teren, widzowie. Mamy taki dom. Jupi.
Hmm?
Zobaczcie, widzowie. Dobra, widzowie, ludzie tu mnie szukają na serwerze. Więc tak niegrzecznie trochę, widzowie, tutaj. Możemy usiąść, pogadać o problemach, <laughs> jakie mamy, tak, widzowie. Przy kolacyjce w ogóle mega. Dobra. Myślę, że mogę, mogę iść. Um, chodź, jeśli w ogóle chcesz iść. Dobra, kochani, więc... A dobra, to już wyszłaś. Jeju, jakie mam lagi. Jakie mam lagi, słuchajcie. Czy to ty masz lagi? Nie wiem. Ale póki co ja bym chyba wyciągnęła tą deskorolkę. Dobra. Możesz, możesz... To znaczy nie deskorolkę, hulajnogę. Zapraszamy Lexi. Zapraszamy, a więc Lexi. Jupi, mamy Lexi w znajomych. Lexi Chaplin. Dobra, chodźmy poszukać tu, może będą widzowie. My po widzów odbieramy widzów, tak. Gdzie ona jest? Odbieramy widzów. Więc widzowie za mną. Nie ma tu widzów. Tym razem tu nie ma. Wiktoria jakaś mnie chyba szuka. Nie Wiktoria. Nie Wiktoria. O, jesteś. Jesteś. Ja już myślałam, że ciebie nie ma. Już się bałam o to. Dobra, chodźmy zobaczyć, czy kogoś nie ma przypadkiem. Dobra. I chodźmy. Tak. Może mm, rozejdziemy się, żeby zobaczyć, co ty napisałaś. To co robimy? Mm, Majra. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Um, może szukamy fanów? Może?
Mm. <laughs> Nie przemyślałam tego challenge'u. Um, o tej godzinie, widzowie, to są sami Polacy, więc zapamiętajcie, że w tych godzinach są sami Polacy. Znaczy, że może nie sami, ale są Polacy. Omg, ktoś mi napisał. Hejka. Wyświetliłam chyba kogoś. Dobra. Mamy trochę fryzurę Cleo. Nie wiem, czy go znacie. Za mną. A. Oki. Oki, z, za nią widzę. Kariska. Nie wiem, czy to jest fanka. Lepiej zaakceptować. Okej, lody. Widać, że oglądasz mnie. To super, bo akurat lody są. Mm. Co jej jest? Wow! Ale szybko postawiła sobie auto. Dobra. Mm, no sorry, ale ja się chyba tu nie wcisnę. A może? Dobra. Jest! Ale mam skrzydła, zobaczcie. Ona chyba takich nie ma. Jestem jedynym motylkiem tutaj, który ma skrzydła. Szkoda, że nie mogłem tą łapkę nacisnąć. Wow! Ale lagi. Gdzie my jesteśmy? Wow! Wow! Szczerze, mam największe lagi, widzowie, teraz, jakie mogłam w ogóle kiedykolwiek doświadczyć. Czy ona ma takie lagi, czy po prostu... Um, mam? Dobra. Mm, dobra. Może... Może widzowie. Słuchajcie. Dobra, kochani, napisałam jej, że mam lagi. Ja też. Aha. Wszyscy tu mają na serwerze lagi, więc widzowie, to jest dzień lagi. Dobra. Widać, że widzowie, dodałam fankę. Może usunąć ten wóz. Po prostu, no. Dowiedziałam, widzowie, się, że nie tylko ja tu mam lagi. Dobra, widzowie, przyszły wreszcie fanki. Wreszcie, w sensie nie wiedziałam, czy tu jesteście, czy co. Ale no, widzowie, widać, że tu są fanki też. Zobaczcie. Tak one się prezentują. Widać, że ta też jest naszykowana trochę do tego challenge'u. O nie, no. Dobra, kochani.
<laughs> Wszystkie widzowie tu pytają. Mam nowego e, snapa, nick Hania Tome. Mhm. E, nie mam... Aha. E, to to jest kanał Cookie. Ja. Owszem. Dobra. <laughs> Ale dużo fanek. To ja nie wierzę. Kopiara. Jaka kopiara? Tak. Mm, serio to ty? Tak. Serio? Właśnie nagrywam odcinek. Właśnie nagrywam odcinek. Ojeju, ojeju. Najsłodsza rzecz, którą ja widziałam. Mnie też. Tak, dodam was. Tak, dodam was. Słuchajcie, to jest najsłodsza rzecz. Mm. Mm. Dobra. To jest najsłodsza rzecz, którą w ogóle <laughs> widziałam. No nie mogę, no. Po prostu super. Pozdrowisz? O. Pozdrawiam. Pozdrawiam. Jak to dużo panek, które tu skaczą. Zobaczcie. Ja, Wiktory. <laughs> No nie mogę, widzę. Pewnie za kamerą. Ja nie mogę. Mnie, please. Cieplutko. Dobra, pozdrawiam cieplutko. Wszystkich widzowie pozdrawiam. Yeah, ale to dużo fanek chcą ode mnie pozdrowienia. Pozdrawiasz mnie? A. Pozdrawiam. Czuję się jak, nie wiem, widzę, <laughs> niedobrze szczęśliwa. Łyska mi poleciała. No nie mogę, no. Hmm. Uwielbiam. Mnie tu. Pozdrawiam. Pozdrawiam. Tak. Widzowie, wszystkich pozdrawiam. Nawet ciebie, który oglądasz ten film, ale nie mogłeś jakoś dołączyć.
Julia mnie na nick, okej. Mm, I Cookie Julia mnie na snapie dodam po odcinku. Dodam po odcinku. <laughs> Ja, widzowie, ale to jest gromada kochanych widzów. Zobaczcie. Przecież to jest urocze. Ja, ja nie wiem, co powiedzieć. <laughs> My goodness. Dobra. Nagrywasz? Tak. Tak, nagrywam. Dobra, kochani. Jestem twoją wielką fanką, pozdrawiam. O, jak słodko. <laughs> Kto to? Cookie Julia, ja na moich kanałach. Ojeju. Dobra, kochani, chcę pozdrowić. Pozdrawiam Ksakso Jolo, e, Ksek Jolo Wajk. Wikę. Ej. Omg, zaraz zemdleję. <laughs> Nagrywasz teraz? Tak. Jakie to słodkie. Pozdrawiam cieplutko, Julia. <laughs> Ja za chwilę się popłaczę i ze szczęścia. Jesteś prawdziwa? Tak, jestem. Jestem w stuprocentowej pewności, że <laughs> jestem prawdziwa. No przecież jakbym nie była, to bym do was nie gadała, tak? Cookie Julia? Omg, ja fanka. Ja, widzowie. Ale super gang. Jaki challenge? Jako motyl. Challenge jako motyl. Challenge jako motyl. <laughs> Jo. Ja za chwilę przecież się poryczam, widzowie, ze szczęścia. Prawdziwa Cookie Julia? Tak. Tak. Dobra, kochani.